Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj wracamy z kolejnym speedbuildem, ale tym razem zrobimy sobie to troszeczkę inaczej. Mianowicie zapytałam się jakiś czas temu was, czy bylibyście zainteresowani jakimś Q and A, dlatego że już jakiś czas temu minął rok, jak nagrywam na YouTube i pomyślałam, że w sumie spoko by było się tak troszeczkę lepiej poznać, troszkę tak właśnie pogadać sobie, pomimo tego, że często robimy sobie takie, wiecie, pogadanki przy okazji jakichś speedbuildów i tak dalej, no ale przy takim Q and A macie okazję właśnie zadać bezpośrednio mi pytanie, o co tylko chcecie. E, no i całkiem się tego sporo uzbierało, także ja byłam mile zaskoczona. Ogólnie obawiałam się, że, <laughs> że nikt nie zada żadnego pytania i <laughs> będzie to takie awkward po prostu. Stwierdziłam, że właśnie zrobimy sobie to ze speedbuildem w tle, dlatego że czułam się bardzo niezręcznie, gdyby moja twarz miałaby być na całym ekranie i po prostu doszłam do wniosku, że ten format chyba będzie y, najbardziej optymalny. Także co, przejdźmy sobie może do pierwszego pytania. Mam je wszystkie zapisane na telefonie. E, I tak, tu jest takie najbardziej, powiedzmy, podstawowe, jak mam na imię i skąd jestem i kiedy się urodziłam. E, no więc mam na imię Justyna i jestem z Krakowa. Urodziłam się dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Także no, najmłodsza już nie jestem, ale nie mówię, stara też nie. <laughs> Przez większość życia mieszkałam w sumie w, nie w Krakowie, tylko w okolicach Krakowa, pomimo tego, że się urodziłam w Krakowie. No a parę lat temu przeprowadziłam się tutaj i tak sobie już tutaj mieszkam i szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, że miałabym mieszkać w jakimkolwiek innym mieście. Dalej mamy, skąd pomysł na nazwę? Okej, i tutaj już jest takie pytanie, że trzeba się troszeczkę bardziej rozgadać, bo to jest w ogóle cała historia sięgająca gimnazjum, szczerze <laughs> mówiąc. Ogólnie no to jak byłam w gimnazjum, może część z Was kojarzy, część z Was nie, jest taka gra Liga Legend. No i jak byłam w gimnazjum, to ona po prostu, to był chyba jej pik popularności i zakładałam tam sobie konto, chciałam, wiecie, zacząć w to grać, nauczyć się w to grać. I ja nie ogarnęłam w ogóle, że jak wpisywałam sobie nick, to że on będzie widoczny i ja nie miałam w ogóle żadnego pomysłu i po prostu wpisałam pierwsze, co mi tylko przyszło do głowy, czyli to było patrz na to, <laughs> razem pisane. No ale w miarę jak coraz więcej czasu spędzałam w tej grze, coraz więcej grałam, no to stwierdziłam, że no kurde, przeszkadza mi to, że ten nick jest taki, taki mocno średni. <laughs> I to tak łagodnie mówiąc. No więc zaczęłam sobie myśleć nad tym, na co by tutaj zmienić i wtedy miałam taką mega po prostu fazę na pączki i jakoś tak po prostu stwierdziłam, dobra, zróbmy pączek. Ale wtedy pączek przez jedno K było zajęte, więc po prostu wpisałam pączek przez dwa K i później jakoś tak już się to tak przyjęło, że gdziekolwiek już robiłam jakieś nowe konto, jakiś nick sobie ustawiałam, czy cokolwiek, to ja już nawet nie patrzyłam, czy pączek przez jedno K jest dostępny, tylko od razu wpisywałam przez dwa. Więc to jest cała historia tej mojej e, nazwy tutaj. E, dalej mamy pytanie, co skłoniło mnie do otwarcia kanału? I to był dosyć spontaniczny pomysł. Jak nagrałam pierwszy film, to szczerze mówiąc nie miałam żadnego przygotowania, po prostu no, dosłownie nie miałam nic. Miałam jakieś tam słuchawki po prostu zwykłe, nie wiedziałam, nie ogarniałam za bardzo sprzętu, w sensie nie wiedziałam, jaki pobrać Program do nagrywania, znaczy no program do nagrywania to wiedziałam, ale nie wiedziałam, jaki pobrać program do edytowania, no dosłownie nie ogarniałam nic i to było takie dosyć <laughs> mocno spontaniczne, ale ogólnie no to pierwsza myśl już gdzieś tam się tliła wtedy od jakiegoś czasu, żeby może spróbować nagrywać. No bo generalnie stwierdziłam, że no w sumie kurczę bardzo, bardzo dużo gram w Simsy. Lubię do siebie gadać, jak <laughs> gram w Simsy, więc tu już pojawiła się powiedzmy taka iskierka, że może by to po prostu nagrywać przy okazji i wrzucać do internetu. Oprócz tego no to jeszcze doszło to, że w sumie no ja grałam dużo w Simsy, ale nie miałam za bardzo z kim gadać o Simsach. To znaczy moja siostra też gra na przykład w Simsy, ale ona jest raczej tym typem gracza, który wiecie, odpali grę, e, będzie obsesyjnie grać przez dwa tygodnie i potem już nie ruszy Simsów przez następne <laughs> kilka miesięcy. Więc no tutaj miałam z nią okazję rozmawiać o Simsach raz na dwa tygodnie. Znaczy no wiadomo, jak jakieś tam większe rzeczy się dzieją, no to zawsze coś tam poruszymy ten temat. E, Ale ogólnie takiej osoby, z którą bym mogła ciągle gadać, no to nie bardzo miałam kogoś takiego. Nawijałam często dużo o Simsach mojemu narzeczonemu, ale, <laughs> ale on tylko siedział i potakiwał i <laughs> strzelam, że wlatywało jednym uchem, a wylatywało drugim. No i ostatnim takim zapalnikiem było to, że w sumie ja generalnie nie oglądam za dużego polskiego YouTube'a, raczej siedzę na tym takim zagranicznym bardziej i to w odniesieniu dosłownie do wszystkiego. No i tak stwierdziłam, że a zobaczę, jak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o Simsy na polskim YouTubie. No i stwierdziłam, że w sumie wydaje mi się, że jest przestrzeń na to, żebym ja też się gdzieś tutaj odnalazła i zmieściła, jeżeli YouTube mnie przyjmie. No i w końcu stwierdziłam, dobra, jak mam to zrobić, no to trzeba to zrobić i nagrywam. I dosłownie odpaliłam komputer i <laughs> zaczęłam nagrywać i tak nagrywam do teraz, więc, więc miejmy nadzieję, że się to utrzyma <laughs> i że będzie coraz lepiej. Następne pytanie mamy, jak zareagowali ludzie z mojego otoczenia na filmy i czy je oglądają? Na początku generalnie ja chciałam ukrywać to, że nagrywam e, Simsy, ale no ciężko by było to ukrywać przed moim narzeczonym, że nagrywam <laughs> codziennie praktycznie, jak gadam do siebie. Więc to dosyć szybko nie wypaliło. No i powiedziałam mu po prostu, pamiętam, że wtedy pojechałam po niego do pracy, bo kończył pracę i ja go chciałam, chciałam po niego pojechać, no i go zawieźć z powrotem do domu. No i przyznałam mu się w tym samochodzie, że, <laughs> że właśnie nagrywałam, jak go nie było. I ogólnie raczej przyjął to dobrze i od tamtej pory mnie cały czas wspiera i, i dopinguje i jest moim oczywiście największym fanem. <laughs> Oprócz tego no to dosyć szybko dowiedziała się rodzina i tacy w sumie najbliżsi znajomi. Też właściwie otrzymywałam od nich głównie wsparcie i wiecie, takie mocne słowa zachęty, dużo motywacji od nich dostaję regularnie. E, także tak, jeszcze tutaj jest druga część pytania, czy oglądają moje filmy.
No to tak, wiem, że niektórzy regularnie oglądają wszystko, co wrzucam, za co oczywiście z całego serca bardzo dziękuję i jest mi mega miło, chociaż na przykład moja mama wie o tym, że mam kanał na YouTubie, jakby zdaję sobie z tego sprawę, ale nie powiedziałam jej, jak się nazywam, bo szczerze mówiąc wstydzę się trochę. <laughs> Niektórych rzeczy, które ja tam robię, zwłaszcza tego, co się dzieje w tym wyzwaniu stu dzieciaczków, to <laughs> może lepiej, żeby niektórych rzeczy nie oglądała, tak? <laughs> Dobra, mamy następne pytanie. Czy gram w jakieś gry oprócz Simsów i czy będę je nagrywać na kanał? E, więc tak, ja ogólnie bardzo lubię grać w gry i gram też w inne gry oprócz Simsów. Z takich, powiedzmy, w tym klimacie, no to e, definitywnie tutaj uwielbiam po prostu Planet Zoo, City Skylines, chociaż w City Skylines jestem po prostu tragiczna, ale bardzo lubię grać i bardzo... <laughs> bardzo lubię patrzeć, jak ktoś gra w City Skylines. Oprócz tego to jeszcze bardzo dużo grałam w Disney Dreamlight Valley, jak tylko to wyszło w Early Accessie, ale tutaj już odpuściłam granie w to po tym, jak e, to chyba Ubisoft jest właścicielem tego, ale mogę się tutaj mylić, więc tutaj sorki od razu, jak się pomyliłam, to gdzieś na ekranie tutaj wrzucę <laughs> poprawkę. Ale tak, generalnie to ta gra miała być za darmo pierwotnie, to znaczy miała być płatna w Early Accessie, ale w momencie, kiedy już wyjdzie, tak wiecie, już oficjalnie, no to wtedy miała być bezpłatna. Ale oni w pewnym momencie stwierdzili nagle zdanie, że hmm, w sumie to nie, nie będziemy jej robić bezpłatnej, a oprócz tego to jeszcze dodamy pięć milionów różnych mikropłatności do gry. No i tak wiecie, już tak bardziej z zasady przestałam w nią grać, bo to takie... No, nie podobał mi się ten ruch. Bardzo mi się nie podobał. Uważam, uważam, że to było mega nie fair i no po prostu zrobił się z tego taki jeden wielki skok na kasę. Oprócz tego, jeśli chodzi o gry w takim trochę innym klimacie, no to zdecydowanie bardzo podobała mi się Baldur's Gate trójka. Dragon Age tak samo były bardzo spoko. Ten ostatni mi się bardzo podobał. W Inkwizycję pamiętam, że grałam kiedyś, kiedyś, ale to nie przeszłam całej. Ostatnio, po tym jak przeszłam ten, tą najnowszą część, to jest chyba Straż Zasłony, to też zaczęłam grać w Inkwizycję znowu, ale tu też dosyć szybko <laughs> odpuściłam, bo jednak ciężko jest przynajmniej mi wracać do takich starszych gier, bo troszeczkę jednak ta mechanika i grafika <laughs> razi w oczy w porównaniu do obecnych gier. Uncharted bardzo mi się podobało, albo ogólnie jak są takie gry typu, nie wiem czy będziecie kojarzyć, na przykład jak jest gra The Walking Dead, albo Until Dawn, albo The Quarry, w sensie, że jest jakby taki trochę film, można powiedzieć, i jakby macie do wyboru różne na przykład opcje dialogu albo co zrobić i to ma generalnie później duży wpływ na rozgrywkę. To, to są po prostu, uwielbiam takie gry, naprawdę uwielbiam. A jeśli chodzi o to, czy będę je kiedyś nagrywać na kanał, no to na ten moment raczej nie planuję. Głównie chcę się trzymać tych Simsów, przynajmniej na ten moment, ale nie wykluczam tego z przyszłości. Następne pytanie, jak się nazywają moje koty i ile ich mam? Więc tak, ogólnie no to obecnie mam dwa, mam Inkę i Rysię.
Ale kiedyś miałam trzy, miałam jeszcze Edzia, który już niestety od lutego nie ma go z nami, ale wydaje mi się, że na jakichś starszych filmach może być jeszcze widoczny, bo bardzo lubił tutaj leżeć za mną na parapecie. Ale tak, na ten moment mam dwa. Jeden jest taki rudo-biały i to jest właśnie Rysio, a Inka jest szylkretkowa. Czy będę kiedyś robić live'y? E, no więc tak, ogólnie no to mam w planach regularnie streamować, ale jakby chcę do tego odpowiednio podejść. Najpierw chcę się dobrze na to przygotować, upewnić się jakby, że sprzęt mam odpowiedni do tego, e, że internet też mam dosyć stabilny. <laughs> Z tym jest różnie, szczerze mówiąc. No i przede wszystkim musiałabym tutaj lepiej zarządzać moim czasem, bo tak jak mówię, chcę to zacząć robić, tylko że chcę to robić właśnie regularnie, tak żeby na przykład te live'y były dwa razy w tygodniu albo trzy razy w tygodniu. Myślę, że jak uzbiera się nas tutaj tak ponad pięć tysięcy, to tak wiecie, porządnie zabiorę się za przygotowania właśnie do, do streamowania. Ale tak ogólnie, no to dajcie znać w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani właśnie live'ami, streamami, czy oglądalibyście i czy chcielibyście je zobaczyć na YouTubie, czy na Twitchu. Czy mam jakieś hobby poza graniem w Simsy? Tak, chociaż teraz bardzo dużo czasu pochłania mi ten YouTube, nagrywanie Simsów, edytowanie filmów, myślenie nad tym, co tutaj jeszcze zrobić i tak dalej, i tak dalej. No to mam jeszcze inne <laughs> zainteresowania. Po pierwsze, co jest moją najnowszą obsesją, to jest czytanie książek. W tym roku zaczęłam po prostu, miałam dziesięcioletnią chyba przerwę w czytaniu i na początku roku jakoś siostra mnie namówiła, żebym sobie przeczytała książkę i po prostu to jest już teraz lawina, ja nic tylko czekam na wypłatę i <laughs> zamawiam książki nowe. <laughs> Więc tak, definitywnie myślę, że jako moje takie najbardziej aktualne hobby, no to można zaliczyć czytanie książek. Oprócz tego, no to um, bardzo dużo szydełkowałam. Teraz już to robię zdecydowanie mniej niż bym chciała, ale tak, też bardzo dużo szydełkowałam. Uwielbiam szydełkować i chciałabym się jeszcze nauczyć robić na drutach. I jeszcze mam marzenie, żeby się nauczyć robić dywany. Ale to... <laughs> to nie wiem, to może już na <laughs> emeryturze, bo nie mam nawet gdzie trzymać tych wszystkich dywanów, gdybym je chciała robić. Czy zdarzyło mi się, że rozpoznał mnie jakiś fan kanału? Ogólnie no to nie, jeszcze nie miałam takiej sytuacji, chyba że ktoś mnie rozpoznał, ale do mnie nie podszedł, to, to nie wiem o tym. Ale wydaje mi się, że jestem jeszcze za malutkim kanałem, żeby ktoś mnie tak rozpoznawał. Kolejne pytanie mamy, czy ten kanał zmienił jakoś moje życie? I to jest w sumie takie bardzo filozoficzne pytanie. Tak, w sumie no to myślę, że tak. No, zdecydowanie dużo czasu jakby muszę poświęcać na i nagrywanie, i edytowanie, tak jak wcześniej mówiłam a propos tego pytania o hobby, więc to definitywnie wpływa na to, jakby jak wygląda moje życie na co dzień, no bo jednak praktycznie Codziennie coś nagrywam, praktycznie codziennie coś edytuję, jak nie jakiegoś shortsa, nie, TikToka czy, czy coś tam, to, to właśnie film na YouTube, czy coś tam nagrywam, czy robię sobie jakąś burzę mózgów, co by tutaj spróbować nagrać, więc no to definitywnie ma całkiem spory wpływ na takie moje życie na co dzień. Definitywnie jest to też taka duża próba dla mnie, bo ja generalnie mam mega słomiany zapał, a prowadzenie kanału na YouTube to jednak wymaga całkiem sporo samozaparcia, więc tak, ogólnie jak miałabym powiedzieć, no to definitywnie zmienił moje życie. Okej, mamy następne pytanie. Jaki jest mój ulubiony kolor? I tutaj, szczerze mówiąc, ciężko jest mi się zdecydować na jeden, bo generalnie no to takimi moimi top trzy kolorami to jest fioletowy, różowy i biały, ale jeśli miałabym zdecydować się tak na jeden jeden, to chyba to byłby różowy, tak mi się wydaje. Jakie jest moje najbardziej i najmniej lubiane dziecko z serii stu dzieciaczków? Jeśli chodzi o najbardziej lubiane, to myślę, że to definitywnie byłaby albo Bryska, albo Gryzelda. E, obie po prostu uwielbiałam, ale jeśli chodzi o to najmniej lubiane, to szczerze mówiąc nie wiem. <gasps> Wiem, Pon. <laughs> No gościu po prostu nie chce się od nas odczepić. On non-stop do nas dzwoni, ja już mam go po prostu dość. <laughs> Więc tak, nie miałam nic przeciwko niemu, jak mieszkał z nami, ale jak się od nas wyprowadził, to stał się po prostu nieznośny. Jaki jest mój ulubiony dodatek, pakiet rozgrywki i akcesoria do The Sims cztery? Pozwolę sobie tutaj ułatwić i jeśli chodzi o dodatki, to wybiorę dwa, bo naprawdę nie jestem w stanie się zdecydować, nawet z tymi, nawet z tymi dwoma to było ciężko. Ale tak, jeśli mamy to zawężyć do dwóch, to myślę, że to byłaby wiejska sielanka i psy i koty. Nie wyobrażam sobie po prostu grać bez zwierzaków, bo sama od dziecka zawsze miałam albo psa, albo kota, albo chomika, albo rybki i w dalszym ciągu po prostu nie mogę wyjść z szoku, że tyle czasu im zajęło, żeby wydać dodatek ze zwierzakami. No a wiejska sielanka, no to jakby cały świat jest piękny, chociaż ten w sumie ze zwierzaków, znaczy no zwierzaków, psów i kotów, no to też bardzo mi się podoba. No ale tak, jakbym miała wybrać, no to to są właśnie te dwa dodatki. I jeśli chodzi o pakiet rozgrywki, to byłby definitywnie dekorator marzeń, tutaj bez dwóch zdań. A jeśli chodzi o akcesoria, to tutaj znowu mam dylemat pomiędzy domowym kucharzem a kompaktowymi wnętrzami, ale mm, jakbym miała chyba wybrać jedno, to chyba kompaktowe wnętrza. Ale to naprawdę, oba te akcesoria są blisko. Wspominasz czasami o narzeczonym. Jak długo jesteśmy razem, jak się poznaliśmy i co sądzi o nagrywaniu na YouTube? Właściwie to jak to nagrywam, to jest dziesiąty. I niedługo będzie cztery lata, jak jesteśmy razem. Poznaliśmy się w pracy, jak zatrudniłam się, no to był w tym samym zespole, do którego ja dołączyłam. I co sądzi o nagrywaniu na YouTube? Ogólnie to Tak jak mówiłam wcześniej przy którymś tam pytaniu a propos reakcji bliskich na filmy, no to e, mam od niego bardzo dużo wsparcia, bardzo często mnie motywuje, czasami sam nawet daje mi jakieś pomysły, co mogłabym wbudować w Simsach. Czasami go denerwuje tylko to, że musi siedzieć cicho, jak nagrywam. <laughs> Kiedy zaczęłaś grać w Simsy i jak się dowiedziałaś o grze? Generalnie no to dowiedziałam się o grze przez moją siostrę, która zaczęła grać w pierwszą część Simsów. No i ja tak podglądałam ją, obserwowałam jak gra, patrzyłam sobie, no i czasami dawała mi też <laughs> pograć sobie trochę. No i tak jakoś poszło już. To była miłość od pierwszego wejrzenia, mogę tak powiedzieć. <laughs> No i od tamtej pory no to grałam dalej w jedynkę przez chwilę tylko, potem w dwójkę, w trójkę, no i teraz w czwórkę. Na koniec zapisałam sobie tutaj kilka takich dosyć szybkich pytań. I tak, góry czy morze? Zdecydowanie morze. Ja po prostu mogłabym nie wychodzić nigdy z wody. Ulubiony owoc to będzie na pewno borówka, chociaż teoretycznie pomidor to też jest owoc. Więc tutaj mogłabym mieć dylemat. Chociaż dobra, powiedzmy, że z takich tradycyjnych, niekontrowersyjnych <laughs> owoców to, to borówka, chociaż gruszka też jest bardzo dobra. I jabłko. Dobra, nie, muszę się zdecydować na jedno. Borówka. <laughs> Lody czy gofry? sto procent gofry. Ulubiony deser to musi być szarlotka. Od zawsze, na zawsze. Ulubiony obiad to carbonara, ale taka prawdziwa carbonara, a nie ta spolszczona wersja. Ja po prostu, jak widzę, że ktoś dodaje śmietankę do carbonary, nie, nie, po prostu mnie już serce boli. Mamma mia. <laughs> I książki czy filmy? No, tak jak już ustaliliśmy wcześniej, mam teraz obsesję po prostu na punkcie książek, więc myślę, że tutaj też wybiorę książki, chociaż filmy też mają swój urok i też uwielbiam oglądać filmy. No ale tak, to było na tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie pytania. Trochę się tutaj rozgadałam. Mam nadzieję, że w ogóle uda mi się to wszystko zmieścić, ale pewnie będę musiała troszeczkę spowolnić <laughs> ten speed build, bo przeważnie daję przyspieszenie na sześćset pięćdziesiąt tam w tym programie do edycji, ale coś czuję, że tutaj będzie jakiś trochę wolniejszy, żeby zmieścić wszystkie moje odpowiedzi na pytania, albo jakoś ja nie wiem, poobcinam, zobaczymy jak to wyjdzie. W każdym razie mam nadzieję, że podobał Ci się odcinek. E, może jeszcze tak, nie wiem, powiem dwa zdania o tym domku, co dzisiaj wybudowaliśmy, bo tak dziwnie mi, że nie powiedziałam o nim ani słowa. No więc tak, jak już możecie wywnioskować po e, całym buildzie, który jest już praktycznie zrobiony, no to budowaliśmy sobie dzisiaj taki ekodomek. Ogólnie no to inspirację tutaj też wstawię gdzieś tam w rogu. Od razu jak to zobaczyłam, stwierdziłam, dobra, definitywnie muszę znaleźć jakiś pretekst, żeby to wybudować, no i akurat się nawinął idealne po prostu do tego Q and A. Dajcie znać, czy taki format odcinka Wam się podobał i czy podobał Wam się domek oraz czy jeszcze może macie jakieś do mnie pytania, to może w przyszłości zrobimy sobie jeszcze jedno takie Q and A. No i oczywiście też zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale, czy to z rozgrywki, czy to z budowania, czy z jakiegokolwiek innego formatu.
E, no i oczywiście też zachęcam Cię do podbijania moich filmów, bo przypominam, że można podbijać filmy, jak jesteście na tablecie albo na telefonie i patrzycie jakby na ekran, no to jak jest sekcja komentarzy, to możecie tak przeswipe'ować w bok, e, no i tam będzie opcja właśnie, żeby podbić film. No a co? Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!